Rozdzielacze, rozgałęźniki to dzisiaj nasz temat przewodni, o którym chciałem opowiedzieć w tym odcinku. Pokażemy ich możliwości, rozwiązania, opowiemy trochę o parametrach technicznych oraz miejscach, gdzie można te rozdzielacze zastosować. Zapraszam do oglądania. Jeśli chodzi o nasze rozdzielacze, ja przygotowałem tutaj dla Państwa dwa typy rozdzielaczy, wykonanych z mosiądzu oraz wykonanych z plastiku. Natomiast oczywiście jest jeszcze wiele różnych rozwiązań. Mamy rozdzielacze z aluminium, kostki aluminiowe, mamy rozdzielacze z mosiądzu niklowanego, z mniejszymi i z większymi gwintami. Natomiast w tym filmie chciałem się skupić na stricte dedykowanych rozdzielaczach, które my montujemy u naszych klientów, a są to rozdzielacze, które montowane są na zakończeniu instalacji pneumatycznych, wodnych, bo oczywiście te rozdzielacze mogą być stosowane również do wody. Montowane są one wszędzie tam, gdzie zakończamy instalację i potrzebujemy jeszcze dodatkowe zasilania do naszych odbiorników. Mogą to być pistolety do przedmuchu, mogą to być narzędzia, mogą to być maszyny również, które z tych rozdzielaczy będą zasilane. Bardzo ważna i istotna rzecz jest taka, że te rozdzielacze w każde z tych wersji rozdzielaczy możemy montować bezpośrednio do ściany. Wcześniejsze wersje rozdzielaczy, nawet tutaj u nas na naszym tablicy pokazowej, to tego typu rozdzielacze montowane bezpośrednio na instalacji za zaworem kulowym. Oczywiście jest to dalej najpopularniejszy rozdzielacz, natomiast bardzo wielu klientów w tej chwili wymaga, aby te rozdzielacze były montowane do ściany, aby po prostu przy częstym wpinaniu i wypinaniu tych rozdzielaczy no nie dochodziło gdzieś tam do uszkodzeń instalacji, rozszczelniania się przy zaworze. No wiele takich sytuacji miało miejsce u naszych klientów, dlatego też mamy również i na to rozwiązanie. Najbardziej popularne i najczęściej używane rozdzielacze to rozdzielacze właśnie plastikowe, bardzo uniwersalne, pracujące na ciśnieniach nawet do 15 bar, ze standardowymi przyłączami pół cala. Jeśli chodzi o przyłącza, to z reguły i najczęściej montowane przez nas rozdzielacze to właśnie gwinty pół cala. Czasami zdarza się rozdzielacz z gwintami 3/8 cala. Bardzo wygodne do montażu w tym przypadku rozdzielacza na 4 kołki rozporowe, czy również tego typu rozdzielacze pojedyncze, które umożliwiają również montaż do ściany. Podkreślam to, bo naprawdę przez te 20 lat mojego doświadczenia widziałem wiele instalacji pneumatycznych, w których No po prostu na końcu tego układu wisiał tego typu rozdzielacz. Jeśli nie było tutaj dodatkowo jakiegoś uchwytu, to po czasie ta instalacja rozszczelniała się z tego względu, że częste wpinanie i wypinanie doprowadziło do luzów, które później powodowały rozszczelnieniem tego typu instalacji. Co do parametrów technicznych, to mamy tutaj dwa podstawowe: temperaturę i ciśnienie pracy. Co do temperatury pracy, to oczywiście ujemne temperatury minus 20, ale i dodatnie plus 60, plus 70 stopni. Bez problemu te rozdzielacze sobie z takimi temperaturami poradzą. Z reguły okuwane są one w standardowe szybkozłącza przez nas, natomiast tak jak tutaj widzimy, nie ma ograniczeń. Ograniczeniem jest jedynie gwint, który tutaj występuje, czyli gwint pół cala. Mamy tutaj rozdzielacze w wersji z trzema odejściami, z dwoma odejściami, z jednym odejściem w tej wersji mosiężnej również montowany do ściany, jak i rozdzielacz przelotowy. Tego typu rozdzielacz jest dość ciekawym rozwiązaniem, bo on pozwala nam na jakby zamontowanie go w instalacji pneumatycznej na tak zwany przestrzał, czyli możemy sobie zamontować to u góry, rozbudować tą instalację dalej i kolejny taki rozdzielacz możemy zamontować na dole. Umożliwia to tutaj właśnie owiercenie go i odlew, z którego został wykonany, aby w taki sposób ten rozdzielacz był wykorzystany. I tak jak już mówiłem, no najpopularniejsze rozdzielacze, one występują w dwóch rozmiarach, pół cala i 3/8 cala. W wersji mosiężnej takie charakterystyczne w kształcie litery Y. Są z trzema przyłączami, jak również z dwoma przyłączami. Do tego również rozdzielacze plastikowe. Rozdzielacz ten, który tutaj mamy, czyli taka kostka rozdzielająca, dodatkowo jeszcze z zaślepkami, czyli umożliwia nam to w zależności od potrzeb rozbudowę tego układu. Jeśli wykorzystujemy tylko dwa złącza, dwa z nich są zaślepione, natomiast jeśli sytuacja wymaga, że potrzebujemy dołożyć kolejne złącza, demontujemy tylko zaślepkę, która tutaj występuje i możemy rozbudować ten układ o kolejny szybkozłącze, krócie czy cokolwiek, co byśmy potrzebowali tutaj wkręcić. Jeśli mielibyście jakieś dodatkowe pytania, oczywiście proszę komentować ten odcinek, zadawać te pytania. Bardzo chętnie na nie odpowiemy i nie zapomnijcie subskrybować również naszego kanału i odwiedzić naszą unikatową bazę wiedzy, w której bazie wiedzy dzielimy się nowinkami z zakresu pneumatyki i nie tylko.